Dzień dobry, cześć w kolejnym odcinku serii Bieda Enduro. Ostatnio trochę na Husqvarnie potrenowałem, ale nie nagrywałem, bo nie miałem kamerki na kask, ale już do mnie dotarła, więc będę ją znowu montował. Po wczorajszym treningu nie umyłem Husqvarny, nie zdążyłem, ale dzisiaj zaraz jeszcze wyjeżdżam i dzisiaj ją umyję i przygotuję do zawodów, bo w niedzielę startuję u Justyna. Bardzo miły i fajny gest od Justyna, mam wpisowe za darmo w zamian za promowanie motorsportu i enduro w okolicy. O, Igor podjechał, idę zobaczyć jego nowego K T M a. Fajnie, że zawieszenie przeszło. K T M Six Days, dwieście pięćdziesiąt, dwa tysiące dziewiętnasty rok, ale widzicie, jednak dwusuw jeździł tą Husqvarną F E dwieście pięćdziesiąt. Macie filmik na YouTubie. I jednak wybrał dwusuwa. Mi też zdecydowanie bliżej do dwusuwów. Ściągam tą przednią owiewkę z lampą, bo jest cała, oryginalna. Bardzo ciężko ją dostać, a prędzej czy później na pewno ją bym uszkodził. Biały nie zdążył przyjść, nie zamówiłem, to założę sobie od Yamahy na czas zawodów, bo szkoda rozwalić. I zdemontuję sobie chyba też tą tylną lampę, żeby jej nie uszkodzić. Tak po drogach nie jeżdżę, to to pościągam. Chociaż na czas trwania zawodów, zobaczymy później. Tu są tanie, tanie zamienniki, można sobie za sto pięćdziesiąt złotych jakiegoś Chińczyka wstawić, a taką oryginalną w zasadzie już jest nie do kupienia. Kupić zawsze można, ale wiadomo, jest bardzo droga. Zamówiłem też sobie spodnie, bo tamte podarte, ale dałem do zszycia. Na treningi będą. Łańcuch do wymiany, ale wymienię go po treningu i jak umyję motocykl. No i gogle, bo zobaczcie, co z tymi mi się stało. Nie wiem, od czego one tak popękały, czy ze starości, czy od mrozu, ale całe spękane. Demontaż tej przedniej lampy to jest chwila, wszystko na takich fajnych opaskach. Rozpiąć kostkę i zdemontowana. Umyć i na półkę. Husqvarna nigdzie nie pęknięta.
Kask, buty, wszystko muszę umyć. Teraz takie warunki panują, że po każdym treningu, ile by nie trwał, motocykl wygląda właśnie tak. Wszystko brudne. Przede wszystkim też muszę sobie kupić myjkę ciśnieniową, żeby po każdym treningu ten motocykl umyć. Bo szkoda, żeby stał w takim stanie zabrudzony. To wszystko się niszczy. Kostki wszystkie i przewody zaizoluję, żeby nigdzie się tutaj woda niepotrzebnie nie dostała. Bo zobaczcie. Błoto, woda, wszędzie się dostanie. A zwłaszcza tam w jednym miejscu na torze u Justyna woda stoi i jak tam wpadnie ze stu zawodników, to tak tam będzie przeorane. Saigon będzie tam straszny pewnie. Ten słynny odcinek Extreme z oponami, belkami, kamieniami. Nie będę go jechał. Na zawodach cross country startować i przejeżdżać go będą tylko zawodnicy z klasy Pro, a do Pro mi jeszcze daleko. Oponę tylną też sobie przyłożę. Nie jest zła, mógłbym ją obrócić, ale zostawię sobie ją na treningi. Fajną oponkę dostałem od Andrzeja, za co bardzo dziękuję. Ta jest średnio twarda, ta jest twarda, ale na tublisie myślę, że nawet na takiej twardej przyczepność będzie całkiem dobra. Poza tym wydaje mi się, że na torze, na tych dłuższych prostych, gdzie tam trzecim, czwartym biegiem się jedzie, nie ma co na zbyt miękkiej jechać. Tam będą spore prędkości, więc myślę, że ta nada się jak najbardziej. O, słychać dwusuwa. Igor trenuje. W niedzielę też startuje. Będziemy cisnąć w jednej klasie. Ten uchwyt muszę odciąć, bo mi licznik zasłania i koliduje. Na trytki przyłapię. Ale zmarzłem, nie jeżdżę już dzisiaj. Plastron z przodu zamontowany, łańcuch wymieniony. Jeszcze tylko filtr powietrza do wyprania wezmę.